Dzień dobry Państwu. <clears throat> Kilka słów komentarza do konferencji pana posła Stanisława Piotrowicza. W zasadzie cisną się nam na usta raczej dosadne słowa, ponieważ mamy do czynienia z rzeczywiście sytuacją zupełnie niespotykaną, by człowiek, który pracował w aparacie opresji jako prokurator stanu wojennego, był członkiem P Z P R, który, jak wiemy z notatek, gorliwie prowadził szkolenia partyjne, stroił się dzisiaj w piórka obrońcy opozycji tamtego czasu i co więcej, budował z tego jakąś pozytywną narrację dla swoich nieustannych krętactw, co Państwo zresztą wykazywaliście mu, przytaczając przykłady z różnych okresów jego aktywności politycznej. Chcę powiedzieć ze swojego doświadczenia, myślę także innych kolegów z opozycji dawnej, że każde przesłuchanie zaczynało się od tego rodzaju właśnie formuł, jakich użył przed chwilą prokurator Stanisław Piotrowicz, że chodzi o to, że chcemy panu pomóc, że jestem tu po to, żeby pan mógł jak najszybciej wyjść z aresztu, więzienia. Myślimy właśnie o tym, żeby, żeby pan mógł jak najszybciej wrócić do rodziny. To, to właśnie te teksty Stanisław Piotrowicz doskonale zapamiętał, bo, tymi, bo tego, tego tekstu się używało, tego rodzaju tekstów wtedy, kiedy się po prostu e, ludzi skazywało potem na wiele lat, wiele lat więzienia. Powiedzieliśmy raz, krótko i zwięźle, oczekujemy, że pan Stanisław Piotrowicz po tych licznych krętactwach, których byliśmy świadkami i kłamstwach, że złoży mandat, opuści ten Sejm i oczekujemy od Jarosława Kaczyńskiego, że się takiego człowieka ze swojego środowiska politycznego natychmiast pozbędzie. Andrzej Halicki.
Jak nie wiadomo, jak się zachować, to warto zachować się przyzwoicie. To maksyma profesora Bartoszewskiego i dzisiaj widzieliśmy dokładnie odwrotną sytuację. Buta, arogancja w przededniu tak bolesnej daty, jaką jest trzynastego grudnia. Dodatkowo coś, co jest podwójnie nieprzystające parlamentarzyście wolnej i demokratycznej Rzeczpospolitej. I dlatego nasz apel, a nawet żądanie do prezesa Kaczyńskiego. Pan poseł Piotrowicz nie tylko nie skorzystał z tego, żeby być przyzwoitym w latach osiemdziesiątych, ale dzisiaj brnie w kłamstwo i brnie w coś takiego, co nie może zyskać akceptacji nikogo, nawet tych, którzy dzisiaj są jego stronnikami. Ja mogę powiedzieć, tylko mam taką osobistą refleksję po tym aroganckim i w gruncie rzeczy samopogrążającym się oświadczeniu prokuratora stanu wojennego. Z panem przewodniczącym Grupińskim nigdy nie byliśmy i nie będziemy w takich ugrupowaniach, w których jest taka osoba jak poseł Piotrowicz. I mam nadzieję, że taką refleksję mają także inni i powinni się nad tym zastanowić.